Trzy razy w roku odrobaczanie, detoksykacja, pozbycie się pleśni i grzybów. Są takie badania, które pokazują, że mózg zupełnie nie pracuje, a organizm nasz żyje. I mogę tutaj od razu powiedzieć, o co chodzi w tym leczeniu wodą. Po dziewięćdziesięciu dniach wszystkie pasożyty przestają składać jaja, tylko przechodzą do naszych organów wewnętrznych. Nikt nie mówi o tym, że potrzebujemy yy, no, przyłożyć się, potrzebujemy ruchu, potrzebujemy szczotkowania naszej skóry, żeby ruszyć tym układem limfatycznym.
W jaki sposób poprawić swoje zdrowie, jak pozbyć się pasożytów, jak usprawnić działanie jelit. Między innymi o tym będziemy rozmawiać na kanale Kulisy Sukcesu. Zapraszam do wysłuchania wywiadu z Michałem Toczyłowskim, naturopatą. Jeżeli chcesz być partnerem odcinka lub sponsorem kanału Kulisy Sukcesu, zapraszam do kontaktu. Jelita nazywane są drugim mózgiem w organizmie człowieka. Dlaczego to one są takie ważne?
Wiesz co, bo jest taka prawda, że w jelitach zachodzą wszystkie procesy, które dotyczą naszego całego organizmu. Po pierwsze. Po drugie, jako ciekawostkę powiem to, że są takie badania, które pokazują, że mózg zupełnie nie pracuje, a organizm nasz żyje. I to wskazuje na to, że nawet jelita są pierwszym mózgiem, że one odpowiadają, one rządzą. Zresztą wiecie, jak wygląda sytuacja, kiedy się zakochujemy, to zakochujemy się właśnie.
Motyle w brzuchu, tak.
Więc kiedy jest stres, to stres jest tutaj, w brzuchu. Idziemy do łazienki. Kiedy cokolwiek się dzieje w naszym organizmie, co jest dobrego, albo w naszym otoczeniu, co jest dobrego bądź złego, czujemy to wszystko w naszych jelitach, więc od tego jest zależne nasze całe życie, funkcjonowanie, nasze emocje, depresja, zadowolenie, uśmiech. To wszystko jest powiązane. Serotonina w dziewięćdziesięciu procentach produkowana, hormon szczęścia, produkowana jest w naszych jelitach, więc nie ma innego wyjścia, jak nie dbać właśnie o nasze jelita.
No to właśnie jak zadbać o te jelita? Jak zrobić to dobrze, bo w internecie, w książkach jest pełno informacji, ale przesiejmy te takie najważniejsze i te właśnie dobre informacje.
Wiesz co, tak naprawdę to, co jest najważniejsze, to ja to za, zebrałem w tak zwane dziesięć kroków do uzdrowienia. Zebrałem to w ostatnim odcinku, opowiadaliśmy o tym, że tak naprawdę do, do, doprowadzając swoje dziecko, może doprowadzając tak brzmi, brzmi niedobrze, ale pomagając swojemu dziecku, żeby doszło do zdrowia, pojawiły się różne rozwiązania, które przyszły tak naprawdę z Dalekiego Wschodu przede wszystkim i które są naturalne, bo to nie tylko z Dalekiego Wschodu, bo część też rozwiązań, które są z europejskich typowo, ale z, na przykład sprzed stu pięćdziesięciu lat, na przykład leczenie wodą. I mogę tutaj od razu powiedzieć, o co chodzi w tym leczeniu wodą. Otóż, otóż Polega to na tym, że tak naprawdę robimy sobie kąpiele ziołowe. Jest to macierzanka, jest to owies, jest to siano. Zaparzamy to z rana, wieczorem gotujemy, zalewamy sobie do wanny i robimy sobie taką kąpiel. I wyobraź sobie, że po jednej z takich kąpieli u naszego dziecka ono zrobiło siku, to to siku było koloru takiego srebrnego. To było wręcz jak żywe srebro. My z żoną staliśmy i nie mogliśmy w to uwierzyć, jak widzimy taki kolor. Po, po kolejnych kąpielach widzieliśmy też i zielone, i jeszcze jakieś inne kolory. To było niesamowite wręcz, że, że ta kąpiel powodowała to, że ten organizm to wszystko wchłonął, co było w tych ziołach, ale też wydalił prawdopodobnie to, co było niepotrzebne. Nie, nie wiemy.
A jak długo taka kąpiel powinna trwać?
Taka kąpiel y, około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut maksymalnie.
Mhm.
Więc jest to taki proces, który tak naprawdę no, nie jest wymagający, nie jest długi. Jedynie co potrzebujemy ziół, potrzebujemy chęci i potrzebujemy wanny, żeby to zrobić, bo niektórzy jak mają prysznic, to jest większy problem. Więc to jest jeden z elementów takich, ale drugim elementem jest to, żeby się pozbyć pasożytów. Więc tutaj pozbywanie się pasożytów, no to, to, to coś, co powinniśmy robić minimum trzy razy w roku. I dlaczego trzy razy w roku i skąd to się wzięło? Bo to się nie wzięło z mojego zamysłu, ani z jakichś, powiedzmy, niesprawdzonych źródeł, tylko to są źródła typowo medyczne, książki medyczne zawierają, za, zawierają taką informację, gdzie podane jest, że po, po dziewięćdziesięciu dniach wszystkie pasożyty przestają składać jaja, tylko przechodzą do naszych organów wewnętrznych. Prawdopodobnie czy to będzie dziewięćdziesiąt, czy to będzie sto dni, czy dziewięćdziesiąt pięć, tego dokładnie nikt nie wie, ale tak, tak jest określone, tak jest napisane. I one wtedy, dany pasożyt dostaje się do nerek, dany do trzustki, dany do mózgu i tak dalej, one się rozchodzą. I wtedy, jeśli jest silny organizm, to jest w stanie je zatrzymać. Ale pasożyty nie są też takie głupie i one się przez tysiące lat przystosowały do tego, że potrafią się kamuflować. Czyli one dostosowują się do naszej komórki. Z zewnątrz pokazują dla naszego organizmu, że to jest dla naszego układu obronnego właściwie, że to jest, to jest nasza komórka, więc nie dotykaj mnie. Ja jestem swój, swoja. Więc to działanie, właściwie to, to działanie takie energetyczne typowo, bo to, to, to jest energia, którą, e, która, która e, ma tutaj, że tak powiem, ważną moc i siłę w tym wszystkim. E, To działanie doprowadza do tego, że jeśli jest silny organizm, to jeszcze jest w stanie zatrzymać to i przede wszystkim to, co znowu książki medyczne podają, e, dochodzi do otorbienia.
tego pasożyta. Czyli powstaje torbiel, organizm to zamyka, żeby on nie drążył danej, powiedzmy, naszej tkanki. No i to silny organizm. No ale co jeśli ten silny organizm łapie jakąś infekcję, osłabienie, dużo pracy, dużo stresu, złej jakości pożywienie, pestycydy, herbicydy i tak dalej, i tak dalej. To wszystko doprowadza do tego, że nasz organizm traci odporność. A jak on traci odporność, to tak naprawdę zaczyna wchodzić w grę to, że te pasożyty tak naprawdę zaczynają coraz bardziej w naszym organizmie przeciwstawiać się naszemu organizmowi i coraz bardziej mu przeszkadzać. I oczywiście później, tak jak wszyscy mówią, to latami doprowadzaliśmy do tego, a nagle później dowiadujemy się, więc warto zadbać o to wcześniej. Czyli to, co powtarzam, trzy razy w roku odrobaczanie, detoksykacja, yy, pozbycie się pleśni i grzybów. Nadmiaru oczywiście, bo grzyby są nam potrzebne i one są w jelitach zawsze, ale ten nadmiar związany jest też z tym, że jeśli ktoś ma duże łaknienie na słodycze, na, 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 na różnego rodzaju przekąski, e, często podjada coś tam, no to to już jest sygnał, że e, coś jest nie tak.
Coś jest nie tak. Mhm.
Tak. E, więc to jest taki e, drugi z ważnych elementów. E, kolejnym elementem jest to, że nasz organizm potrzebuje przede wszystkim tego, żeby to pożywienie było dobrej jakości. Więc skupiamy się na pożywieniu ekologicznym albo od jakiegoś rolnika, omijamy sklepy wielkopowierzchniowe. I tu nie mówię, żeby robić jakąś antyreklamę, tylko tak naprawdę, żebyśmy wprowadzili do swojego organizmu to coś, co nam pomoże, a nie będzie przeszkadzać. Trzecia sprawa to jest bardzo ważna w przypadku, kiedy dochodzimy do, do jakiegokolwiek takiego, takiej sytuacji, kiedy mamy pomóc organizmowi albo profilaktycznie, albo już jest jakiś, jakaś choroba, albo coś może się pojawić, to, to ruszenie układu limfatycznego, bo mówimy tutaj o tym, żeby dać pożywienie, prawda? Więc dajemy pożywienie, dobrze jelita wchłaniają, nie mamy pasożytów, wkładamy tam dobre bakterie człowieka, czyli mówimy tutaj o tej bakterii wspomnianej w ostatnim odcinku narine, ale też jest cudowna bakteria E. coli, Nissle tysiąc dziewięćset siedemnaście, wyizolowana w Niemczech w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Cudowna bakteria, naprawdę. Polecam poczytać historię tego wszystkim. Więc wkładamy te bakterie, mamy oczyszczone z pasożytów, wkładamy te bakterie, dostarczamy dobrej jakości pożywienie, no i ten organizm tłoczy to, dostajemy to pożywienie, układ krwionośny przenosi po całym, po całym, po wszystkich zakątkach naszego organizmu. No tak, ale mamy, co powstaje? Powstają odpady.
No i teraz te odpady? Kto zabierze te odpady? Układ limfatyczny. Więc ten układ limfatyczny jest bardzo przez nas pomijany. Nikt nie mówi o tym, że siedzenie przez osiem godzin w pracy to jest gigantyczny zastój dla układu limfatycznego. Nikt nie mówi o tym, że potrzebujemy yy, no, przyłożyć się, potrzebujemy ruchu, potrzebujemy szczotkowania naszej skóry, żeby ruszyć tym układem limfatycznym, czyli tę, tą naszą kanalizację, to nasze szambo musimy wyprowadzić. Bo układ limfatyczny nie ma żadnej pompki, nie ma żadnego serca. Jedyną pompką są nasze mięśnie. Jedyną pompką jest na przykład poruszanie przeponą, czyli oddychanie głębokie. To przepona porusza naszymi organami wewnętrznymi. Dzięki temu te organy mogą pozbyć się też balastu niepotrzebnego. Dzięki temu te organy też się oczyszczają. A jak się okazuje, literatura nie podaje za wiele informacji medyczna, nazwijmy to w Europie, ale, ale na Dalekim Wschodzie podaje się już informację, że największe ujście układu limfatycznego jest w jelicie grubym. Czyli jak mamy zastój w jelicie grubym, czyli zaparcia, bądź mamy rozwolnienia, to mamy jelito rozwalone i tak naprawdę ta limfa nie jest w stanie przez to jelito wypróżnić tych toksyn. I one wtedy albo trafiają jeszcze raz na nasz organizm i wpadają na wątrobę, obciążają wątrobę, wątroba nie jest w stanie tego przerobić, organizm coraz bardziej zatoksyczniony, przez co powstają różnego rodzaju stany zapalne, a jak stany zapalne, to procesy nowotworzenia. Więc jest to taka po prostu maszyna rozpędzona, która może doprowadzić do wielu schorzeń, do wielu chorób, jeśli nie oczyszczamy swojego układu limfatycznego. I teraz co robić? Powsta- pytanie powstaje. Więc to, co ja e, sprawdziłem, to, co sprawdziliśmy na swoim dziecku, ale na, na swojej całej rodzinie właściwie, e, to jest e, ruszanie układem limfatycznym, czyli szczotkowanie naszego, naszego ciała. To jest saunowanie, sauna i zimna woda. To jest chodzenie po kamieniach gorących, rozgrzanych, właściwie nie gorących, a ciepłych takich, żeby się dało chodzić. Czyli wkładamy kamienie z pola, polne zebrane, wkładamy do piekarnika, na blachę tą taką, która jest w piekarniku, rozgrzewamy to do trzydziestu kilku stopni, wyjmujemy i chodzimy sobie po tych kamieniach. I to jest fantastyczne, bo to porusza całe centra, które są w stopach, które są w na, na naszych nogach. Ten cały organizm się rozgrzewa, dochodzi do tego, że ten, ta, ta, ta limfa, to wszystko zaczyna inaczej pracować po prostu. Więc to jest coś, co robi gigantyczną robotę, a co nic nie kosztuje tak naprawdę. Spacer na pole, zebranie różnej wielkości tych kamieni, rozgrzanie ich, po prostu chodzenie.
Przez piętnaście dwadzieścia minut.
A słuchaj, bo ja bym nie chciała, żebyśmy tu wszystkie te dziesięć kroków zdradzili. Chciałabym, żebyś mi powiedział, to, to jest opracowane przez Ciebie, tak? Gdzie my możemy poszukać też informacji na ten temat?
Tak. Jest taki kanał, Korzystajmy z mądrości natury. Na tym kanale jest film, jest więcej dużo informacji, także zapraszam na ten kanał, Korzystajmy z mądrości natury. I tam przede wszystkim jest informacja właśnie o tym, co ja robiłem, jak robiłem, bo tamte informacje, które przedstawiam, to są takie tak naprawdę z mojej rodziny i z autopsji, które mhm.
Autopsji.
są przerobione, przepracowane, tak jak powiedzmy inhalacja, jak pozbycie się różnych przeziębień, jak to zaczęliśmy robić, że, że to błyskawicznie, że po prostu przestaliśmy korzystać z antybiotykoterapii. Nie wiemy, czym jest od siedmiu, ośmiu lat, czym jest antybiotyk po prostu. Także tu e,
Ja myślę, że to by była właśnie taka zachęta, żeby tutaj wszystkiego nie zdradzić, a żeby ludzie zobaczyli do Ciebie.
tak.
Ale to powiedz mi jeszcze na koniec, dlaczego warto tym wszystkim się zainteresować?
Wiesz dlaczego? Bo przychodzimy na ten świat na kilka dni. I te kilka dni albo przeżyjemy w zdrowiu, albo będziemy leżeć gdzieś tam chorzy.
I Wy jesteście przykładem, że można naprawdę za pomocą naturalnych metod sobie pomóc.
To przede wszystkim, że możemy pomóc tak naprawdę przy każdej chorobie, bo, bo y, jeśli ktoś to przeanalizuje, te dziesięć kroków do, do uzdrowienia, to y, sam dojdzie do wniosku, że nasz organizm potrzebuje substancji odżywczych i potrzebuje się oczyścić. Potrzebuje mieć po prostu drożną kanalizację, ujście odpadów i potrzebuje mieć po prostu te substancje odżywcze, które są logiczne, one są z natury.
Ujście.
To, co robimy, to, co, to, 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 co ja pokazuję, to jest tak naprawdę naturalne, które to, to często nie kosztuje dużych pieniędzy, to kosztuje wręcz mało, tylko często chęci kosztuje nasze i czas.
Tak, żeby poszperać. Tak, to prawda, bo lekarstwo jest łatwiej zażyć niż po prostu.
To jest najprostsze, bo, bo wszyscy chcą tabletkę na siedem dni, na, na pięć dni, na dwa tygodnie, na miesiąc.
Tak. Tak. Żeby pomogło.
A na ile czasu to jest? A ja odpowiadam, proszę pani, aż pomoże.
Aż pomoże.
Tu wszystko zależy od tego, w jakim stanie jest organizm. Bo może to będzie miesiąc, może to będzie pół roku, może to będzie rok, a w przypadku takich problemów neurologicznych, czy, tam, czy też dzieci z autyzmem, to będą nawet i trzy, i cztery lata. Ale ten efekt będzie widoczny powoli. I tak jak, nie wiem, czy mam jeszcze czas, ale sekundę opowiem, tak jak kiedyś oglądałem taki film dokumentalny o takiej rodzinie skandynawskiej, które dziecko, i to było też takim dla mnie przykładem wielkim, dziecko urodziło się i stwierdzili lekarze, że on ma, jest chory psychicznie i nie ma możliwości mu pomóc już. Ale ci rodzice nie potrafili odpuścić i tak w skrócie powiem, dostali się do lekarza, który powiedział im, co robić i co to było. To było ruszenie układu limfatycznego.
I w pewnej chwili oni już stwierdzili, nie, to nie pomaga, to nic nie daje, przestajemy. A ta matka mówi, wiesz co, do męża, tak siedzą, rozmawiają, a może jednak jeszcze poróbmy trochę. I wiesz co, i później jeszcze trochę, jeszcze trochę. I oni zaczęli zauważać zmianę u tego dziecka.
Czyli trzeba po prostu cierpliwości.
Trzeba cierpliwości i trzeba chęci. I do tego wszystkich zachęcam.
Jeżeli chcesz otrzymać ekstra materiał do tego wywiadu, dołącz do naszego newslettera. Link znajdziesz w opisie filmu lub stań się częścią naszego zespołu i wesprzyj kanał. Aby być na bieżąco, kliknij subskrybuj i dzwoneczek.